Kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj jesteśmy w Stumble Guysie i będziemy grać w Stumble Guysika i naszym celem jest zdobycie chociaż dwóch koron i prześcignąć Nastiana. Znaczy on nie ma 17 czy tam 18 koron, ale chcę w ogóle już zacząć do 20 grać, ponieważ tutaj on ma już chyba z 10 koron, tylko 7 mu brakuje do mnie. Wybaczcie, musiałam się napić. No ale nic. Dzisiaj kupiłam w ogóle w Lewiatanie najmniejszą wodę na całym świecie. Na calutkim. Niegazowaną nałęczowianka. Słuchajcie, now. Słuchajcie, to jest najmniejsza woda, jaką w świecie swoim widziałam. Normalnie nią taka youtuberka robiła bottle flipy. Prawie zrobiłam. Ona jest bardzo mała, więc fajnie nią robić bottle flipy, więc będę mogła nagrać sobie TikToka takiego, no i chyba będzie z 1000 takich prób. Dzisiaj Nastianka ze mną nie ma, ponieważ oczywiście znowu jest na Orliku na boisku. I no. Dobra, mam nadzieję, w ogóle dzisiaj zapomniałam powiedzieć. Nie możemy dotknąć koloru zielonego. A dzisiaj nie mogę dotykać koloru <coughs> zielonego. Ostatnio wpadł filmik z Robloxa Tycona, z Roblox Tycon w Robloxie, Mansion Tycon, Penthouse. Więc jak jeszcze nie obejrzeliście, to możecie <laughs> obejrzeć, oglądnąć. <laughs> Co ja w ogóle gadam? A! Nie dostanę się. Jak już 4 osoby się dostały? Ej, czy to jest ostatnia przeszkoda? Chyba tak. O! Nie! Coś jestem teraz słaba w te Stumble Guysy. Nie wiem dlaczego. Jak nie będę przez dłuższy czas gadać, to znaczy, że ja piję.
No, piłam tą najmniejszą wodę. Muszę ją wypić do połowy. A więc no, nie mogę dotknąć koloru zielonego. Czyli jak ktoś na przykład będzie tutaj zielony, to nie mogę go dotknąć, bo inaczej wypadnę poza mapę. Bo tutaj widzę, efekty mają oni zielone. Więc tak za bardzo nie mogę tutaj się... No co ja robię? Ja nawet tego nie przeszłam, a już 4 osoby to przeszły. 10 osób, no gdzie to? Nie, nie ma opcji. Nie wytrzymam zaraz. <coughs> Nie wiem, ile mi brakuje. 2 godzinki jeszcze, ja nie mogę. Za 2 godziny dopiero będę mogła tutaj sobie otworzyć paczuszkę. Ja nie mogę. <laughs> Co ja teraz mam zrobić? Tutaj jest zielony. Ja nie mogę go dotknąć. O nie, tutaj ten. No ale tutaj nie mam gdzie w sumie wypaść. No za ten mogę jedynie wypaść. Tutaj ich nie mogę też dotknąć. Pik, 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 pik. O nie, ludzik tutaj jest zielony. Nie mogę go dotknąć. Boże, prawie dotknęłam. Nie! Dotknęłam go, no co jest grane? Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko. No szybciej! Nie dostanę się. No ja nie mogę! Co ja robię? Spadło mi dlatego, no ale i tak bym przegrała, więc... Spróbuję Battleflipa. Nie no, kurczę. Może się odbije. Kurczę, prawie ode mnie się odbiło. Prawie. Zielonego nie mogę dotknąć. A to będzie git, tylko że tutaj te zielone piłeczki. To może jednak tam nie pójdę. Chociaż... Dobra. Nie! No.
Teraz się nie odzywam. Co ja zrobiłam? Musimy zmienić skórkę. Pandziulę weźmy. Zapamiętajmy, że też nie możemy dotykać takich postaci zielonych. Znaczy, ja mogę palcami, ale znaczy w Stumble Guysie nic takiego zielonego nie mogę na siebie ubierać, ani nic takiego. Gorzej jak będzie piłka nożna, no to jest... Tam jest zielona trawa. I dlatego będzie kłopot. No co nawet może być, no. Tutaj wiele osób zielonych jest. Nie dotykajcie mnie, zielone osóbki. Nie dotyknij mnie, nie dotyknij mnie, nie dotyknij mnie. Zielona osóbko. I can't read, I can't make it, nie dostanę się. No nie ma opcji nawet takiej. Przecież już tam. Zobaczcie, ile osób opiekun. Nie, to nie dostanę się. Chociaż... Nie, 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 nie! Dobra, <clears throat> do 20 minut będę nagrywać. Przynajmniej. Ej, no wszyscy weszli, nie fair trochę to jest, ale dobra. Ej, niemożliwe! Niemożliwe! O, dostanę się! Serio, dostałam się! Gorzej jak będzie teraz ten, piłka nożna. No ale to i tak w sumie oni za mnie będą grać. No to wiecie.
Patriko grał jakiś. Ej, panda mi ukradła pandę. <laughs> Panda mi ukradła mój skin. Były dwie pandy. Chyba trzy nawet. Ja i jeszcze chyba dwie albo jedna. Ej, nie, dobra, w sumie to git. Tutaj nie ma nic zielonego. Ani skinów, dobra, idealnie. Tylko efekty. Najgorzej. Raz to przegrałam na pierwszym laserze normalnie. Normalnie nie wierzyłam. Jakieś trzy osoby odpadły? Jak to? Tak szybko? Ej, już cztery. Pyk. Pyk, pyk. Przechodzę. Przechodzę. Tak, udało się. Ej, w ogóle ja tutaj dotykam zielony przecież. Jak mi to zalicza. No ale to nie zaliczmy wtedy, bo tutaj już nie mam gdzie wypaść. W kolejnej rundce bym mogła wypaść, no ale dobra, już tam. O. Ile osób może się dostać? Chyba jedna. Tak, o nie. To jest moja nieulubiona mapa. Kurczę, hejka Nastian.
Siema.
Nie!
Co?
Nie, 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 nie.
Jaka jesteś?
Nie wiem, ostatnia.
W sensie tego wiesz?
Lecimy, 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 cicho. Nie! Jak ktoś tu przejdzie, to będzie niesamowite po prostu, wiesz? Czemu jestem takim deklem?
No tak, jak naprawdę jesteś ekrem.
No a dlaczego niby? Jak ty chcesz to inaczej przejść? Jak będę czekać, to wszyscy mnie wyprzedzą.
Już jesteś ostatnia.
No i co z tego? Musiałeś tu przejść, idź sobie stąd. Pa. Nie nagrywasz, to nie jesteś w klubie. Nastian, dzisiaj kupiłam najmniejszą wodę na całym świecie.
Nie, to nie jest najmniejsze.
No to jaką widziałeś najmniejszą? Taką?
Tak, jest taka.
Nie ma takiej Nastian, ponieważ są takie wody, ale to nie są wody, tylko to są buteleczki dla laleczek. Więc nie zaliczmy tego, więc wiesz. Z tym bardzo łatwo zrobić battle flipa. Dobra, chwila. Tutaj, żeby mi się te podspodki zielonego nie możemy dotknąć, nie? <coughs> Dobra. Ktoś tu ma zielone efekty. Po co oni zakładają te efekty, głupie? Nie mam zielonego pojęcia. Idźcie stąd. Chcecie nazwiska, to będziecie mieć, skoro tak bardzo mi wysyłacie powiadomienia. Nie dostanę się. No wow, mega. Jak to Nastian mówi. Za ile godzin mam wrócić? Za 2 godziny. No nic. Słuchajcie, ja się z wami żegnam. No i mam nadzieję, że zasubskrybujecie mój kanał. No, challenge się udał, więc no, to jakbyśmy mieli to nagrywać, aż dotknę, no to to by trochę zajęło. Aż by w końcu, wiecie, dobra. Ja się z wami żegnam, buziaki dla was. Pa, pa!